Zygmunt Worsa, prezydent miasta Świdnicy, pan Wojciech Murdzek już właśnie. Starosta Powiatu Świdnickiego, pan Zygmunt Worsa, przewodniczący Komisji Oświaty i Wychowania, pan Władysław Gołębiowski, dyrektor Wydziału Oświaty i Wychowania Starosta Powiatu, pan Stanisław Szereda. Właśnie zastępca prezydenta miasta Świdnicy, pan Ireneusz Moroz i w imieniu gminy, Gminnego Zespołu Szkół w imieniu gmin, wójta gminy Świdnica, pan Teresy Nowolek, Natalia Jaworska, dyrektor Gminnego Zespołu Oświaty. Prosimy również o zatrzymanie pana Zbigniewa Sytytę. A przed Państwem dziewiąty Polonez Świdnicki. Bardzo ich dużo. Dopiero tutaj końcówka.
Świdnicki Polonez Maturzystów stał się już tradycją i z roku na rok przyciąga coraz więcej zainteresowanych i chętnych. Uczestniczyli w nim nie tylko uczniowie, ale także dyrektorzy szkół, wychowawcy i zaproszeni goście.
Ja tak patrzę z roku na rok, tak jakby więcej tej młodzieży jest. Nie wiem skąd, a mówią, że niż demograficzny. I jak zwykle pewnie ktoś gdzieś tam skłamał. Słuchajcie, no trzeba swoje na, się nachodzić troszeczkę i wytańczyć. Potem będzie łatwiej.
Organizatorem akcji jest Zespół Szkół Mechanicznych, a patronat honorowy nad imprezą wzięli starosta świdnicki Zygmunt Worsa i prezydent miasta Wojciech Murdzek.
Ten pomysł dziewięć lat temu tak zaczerpnąłem właśnie z Poloneza wrocławskiego, gdzie przez przypadek byłem właśnie na rynku wrocławskim i widziałem, jak młodzież tam uczestniczy w tej imprezie i pomyślałem sobie, dlaczego nie zrobić tego w Świdnicy.
Widzę, że młodzież chyba bardzo chętnie bierze w tym udział. Usłyszałem, że traktują to jako dobry omen przed maturą. Są zainteresowani wynikiem, w związku z tym tutaj także przychodzą, ale sądzę, że nie tylko z tego powodu, bo to jest jakiś moment spotkania, to jest też gdzieś tam trochę rezonans w duszy do tego poloneza, gdzieś tam się odzywa. Myślę, że sympatycznie. Trzymamy kciuki, żeby im się wszystkim udało.
W porównaniu z ostatnimi laty jest chyba coraz większe zainteresowanie. Uczestniczyło dwanaście szkół z powiatu świdnickiego. No i chyba w tym roku padł, mogę powiedzieć, rekord, bo faktycznie nie zmieściliśmy się na, na tej części rynku, gdzie zawsze po prostu wszystkie, wszyscy uczniowie się mieścili.
Tak więc mimo deszczowej pogody zapał uczestników był nie do zagaszenia. Liczymy, że w kolejnym roku przy jubileuszowym już polonezie rekord frekwencyjny zostanie pobity.